Ferrari z nową nazwą, nowym malowaniem i bardzo bogatym sponsorem. Czy Logan Sargeant może stracić miejsce w Williamsie jeszcze w trakcie sezonu? Pojawia się nazwisko kolejnego potencjalnego następcy Amerykanina. Dziś będzie też o kasku Maxa Verstappena w Warszawie. Zostańcie ze mną, zaczynamy kolejny ósmy bieg. Partnerem ósmego biegu jest wypożyczalnia samochodów Odkryj Auto. Ósmy bieg napędza Speedmasters. Chcesz zacząć się ścigać, a nie wiesz, jak to zrobić? Sprawdź link w opisie. A na początku tego filmu krótka informacja od naszego partnera, czyli od drużyny sportowej Speedmasters, która, jak wiecie z poprzednich odcinków, jest w stanie Was przeprowadzić przez taką motorsportową drabinkę, jeśli nigdy w życiu niczego wyścigowego nie robiliście, a chcielibyście w przyszłości jeździć, czy na poziomie trochę bardziej amatorskim, czy na poziomie w pełni profesjonalnym w wyścigach, no to oni są w stanie po prostu Was przez ten cały proces suchą stopą elegancko przeprowadzić, zaczynać od treningu z nimi, trening z instruktorem, jak na motorsportowe polskie warunki to jest naprawdę trening w dobrej cenie. Jeździcie, sprawdzacie, jeśli połykacie bakcyla, a na dziewięćdziesiąt dziewięć procent połykacie, no to później jesteście w stanie być przez nich poprowadzeni naprawdę na sam, sam szczyt tej drabinki. Ja ostatnio się z nimi spotkałem, no i gdzieś tam pojawiła się myśl, czy bym nie zrobił może wyścigowej licencji, może bym nie zaczął startować w jakimś na przykład przyszłym sezonie w Mistrzostwach Polski wyścigowych albo w, w rallycrossie. Zakiełkowała mi ta myśl po spotkaniu z nimi, troszkę mi nakręcili w, w głowie. Od dwóch dni nie jestem w stanie o czym innym myśleć, tylko właśnie o tym, bo, bo ja zawsze po prostu o tym marzyłem. Ale dobra, słuchajcie, dzisiaj nie o moich marzeniach, bo ja chciałem dzisiaj Wam opowiedzieć o opcji dla firm, którą Speedmasters też ma przygotowaną. Jeśli szukacie opcji na imprezę integracyjną, no to Speedmasters zrobią to Wam tak, że kapcie pospadają, bo mało kto robi coś takiego na torze z wyścigówkami w rolach głównych. I wiem, co mówię, bo sam na takim evencie firmowym biłem, byłem, <laughs> widziałem i jest, jest top. Słuchajcie, i teraz tak, w trakcie takiego eventu firmowego nauczycie się sporo o wyścigach. Będziecie mogli pojeździć po torze, czyli po prostu będzie szybko, ale też oczywiście bezpiecznie, w pełni komfortowo. No, poza tym, że kubełki w samochodach wyścigowych super wygodne nie są. Klasycznie, kochani, catering, dodatkowe atrakcje, które możecie sobie dogadać, szkolenie z bezpiecznej jazdy, prelekcje jakieś utrzymane w, w klimacie wyścigowym. Generalnie impreza integracyjna ze sportowym zacięciem, z rywalizacją. No, objechać szefa na torze to myślę uczucie zupełnie bezcenne. No i przy okazji jest też opcja zbicia piątki ze mną. Ja na takim evencie firmowym też się z chęcią pojawię i z Wami porozmawiam. Opowiem Wam o tym, jak to bywa Na różnych torach wyścigowych, jakie miałem przygody, zbijemy piąteczkę i myślę, że będzie bardzo, bardzo przyjemnie, więc słuchajcie, jeśli jesteście zainteresowani, macie link w, w opisie, wbijajcie na stronę, tam zakładka eventy firmowe i kontaktujcie się z, ze Speedmasters, bo ja to z czystym sercem mogę Wam polecić. A ja teraz przechodzę, słuchajcie, już do szybkich newsów i te szybkie newsy zaczynam od małego kącika z ogłoszeniami, bo ciekawe rzeczy na sprzedaż się pojawiły. Między innymi, słuchajcie, jest to samochód Ayrtona Senny. To jest Honda N S X, która kiedyś należała do brazylijskiego kierowcy. Samochód z dziewięćdziesiątego pierwszego roku, przejechany tam w okolicach sześćdziesięciu tysięcy kilometrów, trzylitrowy silnik, dwieście siedemdziesiąt koni. Naprawdę, jeśli ktoś jest fanem japońskiej motoryzacji, jak na przykład ja, i fanem Hondy, jak na przykład ja, to naprawdę jest to nie lada gratka. Problemem jest cena, bo te samochody zwykle są kilkukrotnie tańsze niż akurat ten egzemplarz. Wiadomo, dlaczego jest dużo droższy, no bo należał do Senny i ten samochód możecie znaleźć na portalu AutoTrader. Wystawiono go za pięćset tysięcy funtów, czyli za około dwa i pół miliona złotych. Dosyć dużo. Trochę taniej powinien kosztować, trochę mniej powinien kosztować kask Nikiego Laudy, który, słuchajcie, będzie wystawiony na aukcji podczas Grand Prix w Miami, podczas weekendu z Grand Prix w Miami. To jest kask wyjątkowy, no bo to jest kask, w którym Lauda jechał podczas swojego wypadku na Nürburgringu w siedemdziesiątym szóstym roku. Estymowana cena tego kasku to pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy dolarów. Część z tej kwoty ma trafić do UNICEF-u jako taki datek na cele charytatywne. Ale spokojnie, jeśli takich kwot nie macie, to możecie też kupić coś taniej, bo na tej samej aukcji będzie można na przykład kupić kask Jeana Alesiego, czy kask Gerharda Bergera, czy kask Ediego Irvine'a. Te kaski, ich estymowana cena to jest między pięć a siedem tysięcy dolarów, więc no, zamiast na przykład kupić samochód dla rodziny, możecie sobie kupić taki kask, postawić sobie w domu i myślę, że wszyscy będą wtedy zadowoleni, także cała wasza familia. Dobra, koniec kącika ogłoszeniowego. Przechodzimy do kącika transferowego, bo w, w temacie Carlosa Sainza i Audi pojawiły się kolejne informacje. Hiszpańska prasa już pisze, że przed Sainzem najważniejsza decyzja w jego życiu. No i pojawiają nam się sprzeczne informacje w kontekście Carlosa. Niemieckie media cały czas piszą o tym, że jest ultimatum od Audi, że Sainz już niedługo naprawdę musi podjąć ostateczną decyzję, czy chce w tym Audi jeździć, czy, czy nie. A Hiszpanie piszą, choćby Hiszpanie właśnie z, z gazety Marca, że na razie tego ultimatum nie ma, że Audi daje czas Sainzowi, że wie, jak trudna przed nim jest właśnie decyzja, więc możemy wybrać, której opcji bardziej, bardziej wierzymy. W każdym razie no, Carlos oczywiście chce się zorientować, co jest możliwe do ugrania w Red Bullu, co jest możliwe do ugrania w Mercedesie, choć coraz więcej źródeł mówi, że ten Mercedes to chce mu dać jakiś lichy, krótki, roczny kontrakt z opcją przedłużenia, ale to opcja, tak jak ostatnio sobie tutaj rozmawialiśmy, moim zdaniem bez sensu. No i też hiszpańskie media potwierdzają kolejne już źródło, że Nico Hülkenberg w zasadzie no niemalże już podpisał ten kontrakt z Audi, że ma to być kontrakt trzyletni do końca dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, więc wygląda na to, że być może całkiem niedługo usłyszymy tego potwierdzenie, albo okaże się, że wszyscy bardzo mocno się w tej kwestii mm, pomylili. Teraz po kąciku transferowym, choć do tego kącika transferowego, transferowego wrócimy, kącik związany z Maxem Verstappenem. Pierwsza rzecz to Max Verstappen i jego wypowiedzi na temat jego potomstwa i tego, czy Max Verstappen będzie chciał, żeby jego dzieci jeździły w Formule jeden. Jeden z chińskich dziennikarzy zapytał go o to podczas ostatniego weekendu i odpowiedź Maxa jest całkiem ciekawa. Verstappen powiedział, że nie, ja akurat będę doradzał moim dzieciom, żeby nie zostały kierowcami wyścigowymi, bo po prostu będą miały mniej stresujące życie. Oczywiście, jeśli moje dziecko, on czy ona będą chcieli się ścigać, ja będę widział, że jest potencjał, no to oczywiście w pełni w to pójdę, tak jak zrobił mój tata, ale nigdy nie będę na to mocno naciskał, bo po prostu nie powinieneś naciskać na swoje dzieci w kontekście tego, co powinny robić, to one muszą same zdecydować o tym, czym chcą się zajmować, bo jeśli będziesz naciskać, to dziecko wyląduje w sytuacji, w której robi coś, czego nie do końca lubi robić, nie będzie wyjątkowo wystarczająco zmotywowane i wszystkie te wysiłki pójdą na marne. I to jest bardzo mądre i zdrowe podejście, za to brawa dla Maxa Verstappena. Co do tego, jak jego tata akurat wychowywał go w, w tym wyścigowym duchu, tutaj to jest temat na zupełnie inną dyskusję, więc na razie sobie to zostawiamy. I jeszcze jedna taka króciutka ciekawostka na temat Maxa Verstappena, bo Max przygotował specjalny kask, który pojawi się podczas weekendów w Stanach Zjednoczonych. Takie weekendy będziemy mieli trzy, teraz Miami, później Austin i Las Vegas. No i taki kask można kupić w dużo mniejszej skali, taką miniaturkę tego kasku w sklepie Maxa Verstappena. No i Max Verstappen, a w zasadzie jego ekipa go otaczająca, zrobiła taki filmik promocyjny tego, tego kasku. No i w tym filmie Max opowiada o fanach Formuły jeden w Stanach Zjednoczonych, o wspomnieniach z U S A. No i są różne ujęcia ze Stanów Zjednoczonych, aż tu nagle jest ujęcie, słuchajcie, kask Maxa Verstappena w Warszawie. No widzimy w tle ewidentnie Pałac Kultury, chociażby i inne budynki z, z centrum. No, ktoś, kto robił Maxowi ten film, trochę poszedł na łatwiznę, chyba tam w, w bazie filmów dosyć tanich do kupienia wpisał miasto, nie wiem, wieżowce, miasto nocą, miasto podobne do, <laughs> do miasta w Stanach Zjednoczonych i akurat może Warszawa była dosyć, dosyć tania. Ale oczywiście szybko ten błąd został wyłapany i na Twitterze mnóstwo komentarzy od polskich kibiców. Dobra, teraz kącik Ferrari, a w zasadzie taki duży kąt, bo o tym Ferrari trochę trzeba sobie powiedzieć, bo po pierwsze, Ferrari, słuchajcie, będzie miało nowego sponsora, H P zostało sponsorem tytularnym Ferrari, więc ta ekipa zmieniła nazwę i teraz nazywać się będzie Scuderia Ferrari H P, po prostu. No, H P, czyli ta firma od komputerów, drukarek, pewnie Wam dobrze znana. Umowa o opiewająca na jakąś ogromną sumę. Umowa wieloletnia i zdaniem Willa Buxtona, dziennikarza Formuły jeden, ta kwota roczna z tego kontraktu pokryje ponad sześćdziesiąt procent limitu budżetowego Ferrari, czyli tych wydatków na, na, na cały sezon, czyli to jest, to są okolice osiemdziesięciu, dziewięćdziesięciu, może nawet stu milionów dolarów rocznie. Tyle Ferrari ma w, w ciągu jednego roku otrzymać od firmy H P, więc naprawdę kosmos. No i od razu, gdy te informacje na temat H P się pojawiły, były porównania do umowy Red Bulla z firmą Oracle, która też w okolicach stu milionów za sezon ma Red Bullowi płacić. No i zmienią się też odrobinę barwy Ferrari. Na cały sezon będą dodane do tego samochodu niebieskie akcenty. Dostaliśmy taką próbkę z filmu na razie promocyjnego, jak to może wyglądać na, na samochodzie Ferrari. Czy to wygląda jakoś pięknie? No nie, ale nie wiem, czy z tymi kolorami <laughs> da się wymyślić coś, coś lepszego. Tak mogą wyglądać też mniej więcej kombinezony. Jeszcze nie wiemy, czy to jest ostateczna wersja. Wiemy natomiast na sto procent, że będzie zupełnie nowe malowanie Ferrari, ale na jeden wyścig, właśnie na Grand Prix Miami. I to będzie malowanie, w którym tego niebieskiego koloru będzie bardzo dużo. Ferrari przygotowuje takie specjalne malowanie na Grand Prix Miami z okazji siedemdziesięciolecia obecności Ferrari na rynku amerykańskim. Pokazano, jak będą wyglądały ciuchy Ferrari z tej, z, z tej okazji właśnie, więc macie tutaj taką próbkę tego, w jakich kolorach mniej więcej ten samochód może być utrzymany. To będą dwa odcienie niebieskiego na samochodach Ferrari, Azzurro La Plata i Azzurro Dino, czyli takie kolory związane z, z Ferrari. Sam jestem ciekaw, jak ten samochód będzie wyglądał, ile tego niebieskiego rzeczywiście będzie, ile pozostanie czerwonego. Na razie Ferrari nam dawkuje te informacje, zobaczymy, jak to ostatecznie wyjdzie. No i tylko takie krótkie przypomnienie, że kiedyś Ferrari już na niebiesko jeździło, kilkukrotnie to się zdarzało, choćby w sześćdziesiątym czwartym roku, kiedy Enzo Ferrari trochę pokłócił się z federacją i wycofał swoje oficjalne zgłoszenia z końcówki Mistrzostw Świata, więc wtedy Ferrari startowało w dwóch ostatnich wyścigach jako North American Racing Team i wtedy startowało właśnie w biało-niebieskich barwach, w barwach bardziej Stanów Zjednoczonych. Wtedy zresztą Surtees został mistrzem świata właśnie w, za kierownicą samochodu Ferrari. A ja jeszcze na koniec mam dla Was krótką informację od dziennikarza, który dużo tych plotek podaje, część się sprawdza, część nie, ale ostatnio dużo napisał na temat sytuacji w Williamsie i sytuacji Andrei Kimi Antonellego, czyli tego młodziana typowanego przez Mercedesa na kolejną wielką gwiazdę Formuły jeden. Ten dziennikarz nazywa się Joe Saward i napisał, że według jego informacji Williams szuka kierowcy i to szuka już teraz, że chciałby Logana Sargeanta gdzieś na dystansie tego sezonu już wymienić na innego zawodnika. No i Antonelli mógłby takiego Sargeanta zastąpić, zdaniem tego dziennikarza, nawet na Grand Prix na torze Imola, czyli w zasadzie za kilka tygodni. Tylko że to jest dosyć mało prawdopodobne, bo Antonelli nie ma jeszcze osiemnastu lat, a żeby mieć super licencję, która pozwala na jazdę w Formule jeden, trzeba skończyć osiemnaście lat, więc F I A musiałoby tutaj zrobić wyjątek. Zdziwiłbym się, gdyby taki wyjątek rzeczywiście zrobiła. Jakby co, punkty do superlicencji Antonelli już, już zdobył, więc jeśli rzeczywiście Williams taką opcję chce zrobić, to dużo bardziej prawdopodobne jest to, że to się wydarzy jesienią, bo wtedy Antonelli, on pod koniec sierpnia już będzie miał osiemnaście lat, wtedy Antonelli już całkiem na legalu będzie mógł jeździć w, w Williamsie. No i wtedy też okaże się, będzie trochę większa próbka tego, jak Antonelli sobie radzi w Formule dwa i jak radzi sobie w testach starym samochodem Mercedesa. No i ja generalnie nie jestem jeszcze przekonany, znaczy ja też nie widzę wyników tych testów Antonellego w starym Mercedesie. Na razie mamy za małą próbkę w Formule dwa. To jest duży talent, czy taki, żeby go już teraz wsadzać do samochodu Formuły jeden? Jeszcze nie mam takiego przekonania, ale dla Mercedesa to jest sytuacja idealna. Dadzą go do, do Williamsa, żeby trochę się objeździł i Mercedes dostanie już w cudzysłowie mocnym gotowy, gotowy produkt. A generalnie moim zdaniem Williams musi pozbyć się Sargeanta jak najszybciej, bo jest wolny, mało perspektywiczny i to po prostu był duży błąd, żeby go zostawiać na, na kolejny sezon. Antonelli nawet jak będzie wolny, tak samo jak Sargeant, to przynajmniej będzie to ciekawsze. <laughs> Z przymrużeniem oka to mówię, ale, ale no nie, no Logan po prostu no niestety nie, nie rokuje. Więc zobaczymy, w którą stronę to pójdzie. No Antonelli, tak jak mówię, też jest cały czas niewiadomą. Plus jeszcze pojawia się tutaj taki ślad francuski, bo komentator telewizji Sky Sports, czyli David Croft, powiedział, że wie o tym, że Pierre Gasly też rozmawiał z Williamsem na temat ewentualnej jazdy u boku Alexa Albona w, w przyszłym sezonie, więc to jest opcja na sezon dwa tysiące dwudziesty piąty. Wtedy być może to miejsce byłoby obok Alexa wolne, jeśli Mercedes bezpośrednio chciałby od razu do siebie Antonellego wziąć już na sezon dwa tysiące dwudziesty piąty. Cały czas nie wiem, jak to się poukłada, czy Antonelli na chwilę do Williamsa, może w tym sezonie, później dopiero do, do Mercedesa, czy do Mercedesa na sezon dwa tysiące dwudziesty piąty, czy do Williamsa na sezon dwa tysiące dwudziesty piąty. Na razie myślę, że każda z tych furtek jest otwarta, tylko na razie jeszcze takiej stuprocentowej wiedzy na temat tego kierowcy nie mają. Wy, mam nadzieję, swój poziom wiedzy na temat Formuły jeden trochę powiększyliście po tym odcinku. I co? Kolejny odcinek za kilka dni, a ja Wam za ten dzisiejszy bardzo dziękuję. Trzymajcie się. Cześć, cześć.